Na kogo się tak patrzysz?
Ale ja na nikogo nie patrzyłem. Znowu sobie coś wmawiasz. Ja mam takie spojrzenie. A poza tym od tego mam oczy. Jejku! Dobra, od teraz będę patrzeć w podłogę. Przecież każdy zdrowy facet tak robi. Co jest w tym złego, że od czasu do czasu spojrzę sobie na inną kobietę? Taka jest natura. Przecież się z nią nie przespałem.
Jak ty cały czas patrzysz się na inne kobiety?
Ale ty nie możesz mieć mi za złe za to, że jestem taki przystojny. Kobiety same mnie zaczepiają, gapią się na mnie. Mało tego, one po prostu chcą się ze mną przespać. Przecież dobrze wiesz, że jesteś od nich lepsza. Tylko mogłabyś... Albo nieważne. Ale nie obrazisz się? Czasami mogłabyś ubrać się na przykład tak jak tamta. Dobrze, ale jeszcze raz. Co ja mam poradzić na to, że wszystkie kobiety się na mnie patrzą i chcą ze mną pójść do łóżka? Nawet ta twoja pani ginekolog. Wiesz, jak się na mnie ostatnio patrzyła? No może lepiej, że nie wiesz. A tak w ogóle to mi zazdrościsz. Wszystkiego. Ale ja się nie dam. Ja nie pozwolę siebie zniszczyć.